Witam wszystkich, słuchajcie, taki krótki szorcik o hulajnodze jak zwykle. Słuchajcie, jest niesamowicie fajna pogoda na zewnątrz, ciepluteńko. Włączyłem sobie tempomat w hulajnodze, ustawiłem w aplikacji 20 km i sobie tak wracałem do domu. Wow, spadło mi coś zaraz, co chciałem wam jeszcze pokazać. Ustawiłem sobie 20 km, tempomat, wracałem do domu, tryb sport. No i słuchajcie, bateria w pracy naładowana do 100. Dwie baterie oczywiście w Ninebocie. Jedna tu, druga tam, 10, czyli razem 10 amperogodzin. No i słuchajcie, ile mi tej baterii zeżarło do domu? Kilometrów. Kilometrów jest gdzieś około, nie wiem, 10, 12, coś koło tego. No i słuchajcie, tutaj odpaliłem teraz aplikację i zobaczcie, 29% baterii mi zeżarło. I to gdzieś mówię, tak będzie z 10-12 km, czyli na takim jednym ładowaniu jakbym jechał w tym trybie, no to gdzieś około 30 km realnie bym chyba przejechał, tak myślę. Oczywiście tryb sport cechuje to, że jednak ta moc dalej jest jakby zachowana, czyli na starcie gdzieś na światłach, w przejściu dla pieszych koła buksują. No ale widzicie, 71% po powrocie do domu, bez problemu. Na takim trybie 20 na godzinę tempomacie można gdzieś sobie już nawet dalej wyskoczyć po jakieś, nie wiem, zakupy z OLX-a i tak dalej. Dobra, na tym zakończę ten filmik. Miałem shorta zrobić jednominutowego, ale widzę, że nie wyszło. Rozgadałem się za bardzo. Nic, idę jeszcze sobie do sklepu odebrać jedzonko do bistra. I to tyle. Trzymajcie się.